Siemano, siemano widzowie. Ogólnie to dzisiaj wam pokażę moją kolekcję biedroniaków. Ale te biedroniaki przyniosę moim wspaniałym koszykiem Karolem. Tak, to jest koszyk Karol. Nie przewidzieliście się? O, tak on wygląda. Czekajcie, wyciągnę prostym trikiem biedroniaki. Tak wygląda w środku ten nasz koszyczek. Jest całkowicie pojemny. Pojemny jest. Ogólnie ma jeszcze tutaj taki uchwycik, za którym można go złapać. O, można do tego koszyczka wsadzić dwa biedroniaki. Ja wsadziłem rybkę w sosie. Rybka w puszce Renia. O, i ona jest w wersji otwieranej. Bo można tak sobie otworzyć i są rybeczki. I jeszcze mamy ogórki, Oskarki, ogóreczki. Konserwowe, takie najlepsze. Ogórki, Oskarki. No, mam nadzieję, że wam się bardzo podobało, jak wam pokazałem moje najfajniejsze takie moje biedroniaki. To są w ogóle moje wszystkie biedroniaki. I one są najfajniejsze. I najbardziej mi się podoba koszyk Karol. To pa widzowie.